Wieje wiater z hal, niesie echo w dal. Jŏ se idę sama, serce twarde mam. W oczach błyszczy żar, a w duszy gra śpiew. Z gór do miasta niesie beat, hej, żyj! Hej, hej, na wietrze hal, tańczę sama, serce gra. Nie zatrzyma mnie już nikt, góry śpiewają mi rytm. Hej, hej!
I've got that lightning inside me, son of a god. I'm like a titan that's rising, oh, just you watch. I'm stepping into fate. There is no time to waste. I've got that lightning inside me. This is how legends are made. This is how legends are made. This is how legends are made. I'm cranking up on the throttle, victory is mine. Show you the harder the battle, harder I fight. I've come too far to quit. Step back, I'm going in. I'm cranking up on the throttle. This is how legends are made. This is how legends are made. This is how legends are made. Like iron from the fire, getting stronger. This is how legends are made. Above it all, untouchable, a new animal. This is how legends are made.
This is how legends are made. This is how legends are made. I got that lightning inside me. Oh, just you watch. This is how legends are made. I'm like a titan that's rising. Oh, just you watch. This is how legends are made.
Stary, kurwa. I Marietę, kurwa, po 9 latach. No, kurwa, ty.
Mariusz Dawid! Dawid!
Czasy są takie, że chłop siedzący 30 minut z paczką mentosów nad kolą bardziej przyciąga uwagę niż ludzie mający jakąkolwiek pasję. Sport przegrywa z patologią. Uczucia i wartości są na sprzedaż. Smutne jest tylko to, że lepiej nie będzie. Do następnego, wariaty.
Kłębi się jak rój, ta gorąca.
Mam chęć na małe piwko i tańczyć mi się chce, bo ciało czuje disco, choć potrzebuję cię. Piwo moje paliwo, to ono sprawia, że nawet gdy chodzę krzywo, kochanie, nie złość się. Przychodzą takie chwile, gdy tydzień kończy się, w kieszeni parę groszy i gdzie tu pójść, no gdzie? Do kina mnie nie ciągnie, rozpiera mnie od środka, kręgielnia też odpada, bo wychodzi mi jak wtotka. Nie trafiam, nie trafiam, proszę i szukam bez ustanku, znów będzie Boleć główka to pewne jak w banku. Zaczyna się niewinnie, twój uśmiech mnie zachwyca. Wyglądasz dziś jak milion dolców, czego więcej chcieć od życia? Mam chęć na małe piwko i tańczyć mi się chce, bo ciało czuje disco, choć potrzebuję cię. Piwo moje paliwo, to ono sprawia, że nawet gdy chodzę krzywo, kochanie, nie złość się. Mam chęć na małe piwko i tańczyć mi się chce.
Noga w gaz, autostrada, twoja suka w szoku. Cały czas mocna jazda, a z kurwami do spodu. Noga w gaz, autostrada, cztery sprawy w toku. Miasta blask, a nie plaża i pisze się protokół.
I am the passenger, and I ride and I ride. I ride through the city's backside. I see the stars come out of the sky. Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good tonight. I am a passenger. I stay under glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky over the city's ripped back sky. And everything looks good tonight. I sing la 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 la. Get into the car, we'll be the passenger. We'll ride through the city tonight. See the city's ripped inside. See the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. The sky was made for
Bardzo serdecznie witamy wszystkich przed telewizorami, tabletami, smartfonami i jeszcze jakimi urządzeniami, których nas oglądacie. Jesteśmy wiadomo gdzie, wiadomo po co, tylko nie wiadomo jeszcze jak bardzo. Pierdolnie dzisiejszego wieczoru, a na to zapraszamy Was na dzisiejszą relację.
Teraz zastanów się, ile jebanej potęgi w tobie drzemie. Przypomnij sobie, ile razy wyłeś z bólu, ile razy zostałeś zawiedziony, ile razy byłeś kłamany w żywe oczy, ile razy zostałeś zdradzony, ile razy cię wykorzystano, ile razy tobą manipulowano, ile razy doznałeś krzywdy od ludzi, ile razy twe zaufanie zostało zrujnowane, ile razy bawiono się twoimi uczuciami, ile razy twe serce zostało roztrzaskane, ile razy byłeś poniżany, ile razy leżałeś na deskach, ile razy myślałeś, żeby stąd odejść. Przypomnij sobie wszystkie potwornie ciężkie chwile, ludzi, którzy pomogli ci upaść, sytuacje, które totalnie cię rozwaliły, po których odechciało ci się żyć. I teraz stan przed lustrem i spójrz na siebie. Zadaj sobie pytanie, czy przegrałeś. Czy mimo trudu cokolwiek cię pokonało? Bywało kurwa potwornie ciężko, ale nigdy nie przegrałeś. Nigdy się nie poddałeś, rozumiesz? Jesteś pierdolonym
Jedno życie, nie dwa. Będziemy pić, pływać, palić, rozpierdalać nasz hajs. Bo mamy jedno życie, nie dwa. Na starość nikt nie zabierze tych przeżytych chwil nam. Bo mamy jedno życie, nie dwa. Będziemy pić, pływać, palić, rozpierdalać nasz hajs. Bo mamy jedno życie, nie dwa. Na starość nikt nie zabierze tych przeżytych chwil nam. Bo mamy moje serce pełne uczuć, piersi pełne nienawiści, głowa jak najdalej w murach, zdrowie wszystko zajebiście. Moja kieta pełna złota, twoje usta pełne kwasu. To co chciałbyś od niej dostać, mam to bez tworzenia.
Mapopopopopo mbona meshalala, wanaona haya nafsi yangu isha sha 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 pagawa, nahitaji dawa. I wanna be your soldier, oh. Anything I'll do for you. So let me give my number, oh. Can you be my commando, commando? My
Dawaj!
A zobacz, co za przyczepką teraz.
Co?
Ale wysrała tego.
O kurwa! Co to się odjebało?
Co?
I jeszcze jeden. A możemy na tym remizą przelecieć? Na tym lotem? A, szkoda. No, rozumiem.
Odkładał na Toyotę,
Przepiękną masz
Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy, jedziemy i się zatrzymujemy. Weź otwórz te drzwi, bo tu gorąco jest, kurwa.
Tak.
To nasze, to nasze! A zajebiste. Jest, Tomek, klasę pokazali.
Zwolnione mosty są, wiesz, i przełożenie jest dobre. I on, wiesz, na przykład taki żwawy, wiesz, na 130 koni wciskasz gaz na górce
O, idzie ogień, kurwa.
i jedzie, nie zastanawia.
Ty, ogień, ogień! Dajesz, dajesz!
I dalej Błażusiak był tam
Jest, prowadzi!
Ależ to jest dramat, to jest coś, do czego... To jest coś, co już widzieliśmy tutaj w Krakowie, czołem niego broniłem. Zawodnik na kamienie będzie musiał tam przedzierać się do przodu Tadek Błażusiak. Tutaj już bezbłędny.
Żyjesz? Żyję. No halo, halo. No fajnie zwiedzamy, kurde, bawimy się. Widoki podziwiamy.